Cześć, to ABS, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie takie oto piszczki od Xplode. Są to słynne pirobajery typu Luftheuler od Funke, czy tam te piszczałki od Klaska. Myślę, że dość znane, po prostu głośny pisk generujące. Aktualnie ostatnią ofertę ich zakupu widziałem za 16 zł za taką paczkę 24 sztuk, więc jest to dość sporo, tym bardziej jak za taki pirobajer, choć w sumie 24 sztuki zamiast 10, za 10 sztuk te od Funke kosztują koło dyszki, więc może nie wychodzi tak źle. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że pisk będzie trzymał poziom. Tutaj opakowania jest dość sporo, dlaczego? Za chwilę to Wam pokażę. Cenę powiedziałem, 24 sztuki, CE posiadają, kategoria F1. No i co? 28,8 grama NEK na całą paczkę i rok produkcji 2017. Nie wiem, czy ostrość złapię. Klasycznie na ziemi pewnie trzeba zrobić to. 2017, 28, 8, artykuł numer XP8862. Veras palca? Nie wiem, jak to się czyta. Jest to produkowane gdzie? Niemcy? Xplode teoretycznie ma domenę niemiecką podaną na stronie internetowej, ale to mi bardziej brzmi jak jakaś Bułgaria. Bułgaria? Belgia. <laughs> Bułgaria. Nie wiem, skąd ja to wyczesnąłem. Jak Belgia. Zobaczymy. Zobaczymy. Od Xplode testowałem bardzo mało rzeczy, jestem ciekawy. Jeśli chodzi o pojedynczą sztukę takiego piszczka, wygląda ono mianowicie w taki oto sposób. Ma taki patyczek. Ja zawsze myślałem, że ten patyczek jest po to, żeby wbić tą piszczałkę w ziemię i żeby ona nie latała nigdzie. Bo jeśli kojarzycie te Luftheuler właśnie od Funka, to je jak rzucicie tak luźno, to nasz gwizdek po prostu lata na każde strony, więc myślałem, że Xplode zrobił ten patyczek, żeby po prostu one nie odlatywały i nie trafiły w kogoś. A oglądając filmy <laughs> na YouTubie z nimi, zobaczyłem, że na wszystkich filmach, na wszystkich prezentacjach ludzie trzymają je po prostu w palcach, jakby na wyciągniętej dłoni. Ja rozumiem, że tu jest patyczek, że nic wam się nie stanie, nawet jak to wybuchnie przypadkiem, zamiast odpalić pisku. Co nie zmienia faktu, że takie piszczki zazwyczaj są bardzo głośne i no nie wiem, czy chciałbym to trzymać na wyciągniętej dłoni obok siebie, na wyciągniętej ręce. Dobra, zobaczymy. Później odpalę <laughs> na własną odpowiedzialność, czy jest to faktycznie takie głośne, ale boję się, że to będzie bardzo przygłuszać, więc zobaczymy. Jeśli będzie faktycznie bardzo przygłuszać, to nie będę sobie marnował uszu na coś takiego.
No co, odpalamy, wbiłem w ziemię, nie będzie latać. To jest moim zdaniem bardziej sensowne rozwiązanie. W miarę fajny, może pisk nie jest długi, ale fajnie, że przy tym pisku były też również iskry, a nie no sam taki pisk. Wiecie, o co raczej mi chodzi, że był taka mała fontanna z iskier. Okej, ale pisk cichy. Cichy pisk. Odpalę to na wyciągniętej dłoni, na wyciągniętej ręce. Nie wiem, co mam z tą dłonią. Odpalę, bo naprawdę no pisk nie był aż tak przeraźliwy, głośny, jak potrafi być w tego typu produktach. Zobaczymy, czy warto. Odpalamy na wyciągniętej ręce. No szczerze mówiąc, na wyciągniętej ręce one są głośne. Ale na wyciągniętej ręce, tak jak wbiłem i oddaliłem się kilka metrów, to raczej nic specjalnego. Śmierdzi niesamowicie, więc osobiście raczej <laughs> bym to wbijał albo po prostu rzucał, zamiast po prostu trzymać tego w łapie. Choć jest to na pewno ciekawe. Ja osobiście nie opiszę tego doświadczenia jako najbardziej pozytywna rzecz w życiu. No co, no piszczało mi przy uchu. Uwielbiam pisk w wyrobach pirotechnicznych, żeby nie było, że tak narzekam. Naprawdę go lubię, ale no nie jest to coś, co chciałbym sobie odpalać przy uchu, więc no co, zobaczymy sobie na decybelomierzu, jak to wypada. Za te pieniądze w sumie może być 24 sztuki, wychodzi to w miarę opłacalnie, choć wydaje mi się, że te od Funke są po prostu głośniejsze i mają też jakieś kolorki. Tutaj mamy te iskierki, ale tak czy tak, za 16 zł, jak jeszcze z kodem pewnie wychodziły koło 15, nie jest to zły pirobajer za te pieniądze, moim zdaniem. Zobaczymy, odpalamy tak raz, dwa, trzy, wbijemy z 3,5 metra w ziemię od decybelomierza, no i odpalamy. Odpalone. 954. Zobaczę, teoretycznie nie jest to produkt wybuchowy, więc może na trybie A lepiej sobie poradzi decybelomierz. Ale no nie wydało mi się jakoś wybitnie głośne, więc może w te 9.4 faktycznie mogę uwierzyć. Dobra. W tym samym miejscu mniej więcej koło siebie. Będę miał trochę sprzątania później tutaj po tych piszczkach.
9,9, nie jest to nic wybitnego. Odpalę jedną sztukę na decybelomierzu jeszcze, tylko ala na wyciągniętej dłoni. Tutaj ustawimy sobie tak, jak powinno być. No i tak na wyciągniętej dłoni od siebie <laughs> sprawdzimy, jaką to wygeneruje, no jaki hałas po prostu, jaką głośność, natężenie dźwięku. 110,1. Myślę, że dla większości z Was 110 decybeli pół metra od ucha nie będzie najfajniejszą rzeczą na świecie. Także ja bym po prostu nie słuchał się filmów <laughs> z internetu, ze wszystkich prezentacji, choć podejrzewam, że panowie Azjaci, którzy to wyprodukowali i którzy odpalali to przy fabryce na tym filmie, wiedzieli, co robią i pewnie tak miało być, choć dla mnie średnio przyjemne, wątpliwa przyjemność z takiego odpalania, moim zdaniem. Co mogę powiedzieć o tych piszczkach od Xplode? Są spoko, do zabawy ok, za 16-15 zł powiedzmy za 24 sztuki to się opłaca, porównując do innych piszczków. Co nie zmienia faktu, że inne piszczki są trochę głośniejsze, przynajmniej tak mi się wydaje, tutaj bez szału. Fajnie, że są te iskierki. Taki luźny test pirobajerów. Mam nadzieję, że się podobał. Nic specjalnego na pewno to nie było, ale no co, trzeba testować wszystko, nie można narzekać. Trzymajcie się, cześć. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy sądzicie o tym produkcie. Może wam się spodobał bardziej. Ja lubię pisk w petardach, ale sam pisk jest taki o, no popiszczy trochę, ale no wolę, jak jednak ten pisk kończy się jakimś titanium salut, kończy się jakimś hukiem. A no tak to same piszczki do zabawy ok, ale jakbym miał odpalić 24 sztuki jedną po drugiej, to pewnie głowa by mi wybuchła, tym bardziej jakbym to odpalał po prostu w dłoni. Trzymajcie się, cześć. Tak jak powiedziałem, dajcie mi znać w komentarzu. No i zapraszam do wzięcia udziału w konkursie i zapraszam do opisu. Jeszcze raz cześć.